Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij. Kilka ciekawostek na temat tygrysów. Tygrysy są największymi z żyjących obecnie kotów. Są większe od lwów. Tylko niektóre gatunki niedźwiedzi są większe i cięższe od tygrysów. Największy jest tygrys syberyjski, który może maksymalnie ważyć do 400 kg. Mogą być białe, ale to nie są albinosy. Po prostu 1 na 10 tysięcy osobników rodzi się biały. Żyją w Azji Południowej i Wschodniej. Kiedyś zamieszkiwały obszar całej Azji. Jedzą małe gryzonie i wszystko do młodych słoni nawet włącznie. Najczęściej polują na dzikie świnie, bawoły, sarny, więc ta zwierzyna, na jaką polują, jest dosyć duża. Zjadają 20-30 kg mięsa dziennie. Po dłuższej głodówce potrafią zjeść nawet do 50 kg mięsa naraz. Polują z ukrycia i tylko, pomimo że polują z ukrycia, 1 na 15 polowań kończy się sukcesem. Ciąża trwa od 93 do 114 dni, rodzą się 3-4 młode, ważą około 1 kg, oczywiście są ślepe i bezbronne. Świetnie pływają i potrafią polować również w wodzie. Żyją około 15 lat, w niewoli do 20, rekordowy osobnik żył 28 lat. Jak wszyscy wiemy, tygrysy żyją samotnie, nie polują w stadach tak jak lwy, tylko żyją całe życie samotnie. Ryk tygrysa słychać nawet na odległość 3 km. Paski są równie charakterystyczne, równie identycznie jak nasze odciski palców. Po prostu każdy tygrys ma inny wzór tych pasków. Skok, potrafią skoczyć do góry na 5 metrów, w dal nawet do 10 metrów. Maksymalnie mogą przez chwilę biec z prędkością około 60 km na godzinę. Terytorium samców to 60-100 km kwadratowych, natomiast samic około 20 km. Samce są bardzo mocno terytorialne. Oczywiście tygrysy są zagrożone wyginięciem. Oceń, skomentuj, daj łapkę w górę, jeśli się spodobało, łapkę w dół, jeśli nie. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij, poleć. Spójrz na linki zamieszczone w opisie. Dziękuję za uwagę.